Dzień w minutę, Michał Kobosko. Wczoraj mówiłem wam, że ze szczytu NATO w Wilnie powinien popłynąć bardzo czytelny sygnał mówiący o tym, jak będzie wyglądała ukraińska akcesja do NATO. To byłoby czytelne przesłanie i do bohaterskiego narodu ukraińskiego, i do rosyjskich najeźdźców. Niestety z Wilna wczoraj taki jasny sygnał nie wyszedł i Ukraińcy mają prawo czuć się rozczarowani. To jasne, że NATO dzisiaj nie przyjmie Ukrainy do swojego grona, bo przyjmując kraj w stanie wojny, niejako automatycznie stałoby się także stroną tej wojny. Ale Ukraińcy absolutnie zasługują na to, by dostać jasny kalendarz i ścieżkę wejścia do NATO zaraz po zakończeniu wojny. Bardzo źle się dzieje, że Stany Zjednoczone i Niemcy dziś hamują ten proces. Tyle z Wilna, a teraz nasze barany i mówię to bardzo, bardzo dosłownie. Kiedy zapadają tak ważne decyzje jak na szczycie natowskim, czym zajmuje się władza naszego pisowskiego pseudopaństwa? To oczywiste. Władza zajmuje się wręczaniem średniowiecznych mieczy ojcu Rydzykowi. Jacek Sasin i firma Enea, państwowy moloch energetyczny, wręczyły właśnie miecz za dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, czyli pieniędzy pochodzących z naszych rachunków za prąd, tak by ojcy, ojciec Rydzyk mógł go sobie pokazywać i wystawiać w Toruniu. Czy może być bardziej obrazowy dowód i przykład na upadek powagi państwa polskiego? My dziś bez zmian robimy swoje. Trwa lipcowy, przedwyborczy objazd kraju i spotkania z ludźmi prowadzone przez liderów Trzeciej Drogi. Wczoraj Szymon Hołownia był na spotkaniu otwartym w Łomży, w piątek będzie w Gnieźnie, w planach kolejne lipcowe spotkania. Można sobie, jak Sasin z PiS-em, robić z Polaków jaja, a można z nimi rozmawiać o rozwiązywaniu najważniejszych problemów. I o tym ostatnim właśnie jest Trzecia Droga.